W sobotę w małym miasteczku pod Warszawą Iwan zorganizował urodziny dla swojego syna, Leona. Chłopiec kończył dziesięć lat, a Iwan zaprosił całą rodzinę. Niestety, nikt się nie pojawił. Czuł się osamotniony, ale starał się nie okazywać tego przed synem. Leon był podekscytowany, biegał po ogrodzie, a Iwan starał się, aby wszystko było idealne: niebieskie wstążki, tort z napisem Leon, poziom dziesięciu w pikselowym stylu, który przypominał ulubione gry syna. Ulica paczniała grillowanym mięsem, a Iwan co chwilę sprawdzał telefon, czekając na wiadomości od matki. Obiecała, że przyjdą, a jego siostra, Kora, miała przynieść prezenty. Nawet brat, Nate, mówił, że wpadnie po treningu. Iwan ustawił składane krzesła, przygotował napoje i czekał. Gdy przyjechała pizza, poprosił kuriera, aby poczekał chwilę, licząc, że zaraz przyjedzie cała rodzina. Czas mijał, a dzieci biegały po ogrodzie, grając w piłkę. Sąsiadka przyniosła dodatkowy kuler z napojami, mówiąc, ale macie tu ludzi. Iwan uśmiechnął się, ale w środku czuł się coraz bardziej zrezygnowany. Po trzech godzinach, gdy słońce zaczęło zachodzić, w końcu dostał wiadomość od matki. Otworzył ją z nadzieją, ale przeczytał tylko, nie przyjdziemy. Przepraszam. Słowa te wbiły mu się w serce. W tym momencie podbiegł do niego Leon, z czerwonymi policzkami i włosami przyklejonymi do czoła. Tato, możemy już pokroić tort? Zapytał. Iwan, mimo smutku, odpowiedział, oczywiście, synku. Zwołaj wszystkich. Zaśpiewali sto lat, a Leon zdmuchnął świeczki z uśmiechem od ucha do ucha. Dla niego to był prawdziwy dzień urodzin, a dla Iwana moment, w którym zrozumiał, że rodzina to tylko on i Leon. Dwa dni po urodzinach usłyszał pukanie do drzwi. Myślał, że to sąsiadka, ale otworzył i zobaczył dwóch policjantów. Serce mu zamarło. Powiedzieli, że otrzymali zgłoszenie od jego matki, która twierdziła, że ją wyrzucił i nie wpuścił do domu. Iwan był w szoku. Zaprosił ich do środka, pokazał dokumenty, wyjaśnił, że nikt jej nie wyrzucał, a zamki zmienił, bo to jego wybór, kogo wpuszcza do domu. Policjanci wymienili spojrzenia, widząc, że sytuacja jest absurdalna. Jeden z nich zapytał, czy wszystko w porządku z dzieckiem? W tym momencie Leon wybiegł z pokoju z pudełkiem Lego w rękach, wołając, tato, zobacz, prawie zbudowałem statek kosmiczny. Funkcjonariusze uśmiechnęli się i powiedzieli, że więcej tutaj nie wrócą, jeśli nie będzie poważnych powodów. Kiedy zamknął drzwi, Iwan usiadł na podłodze w przedpokoju, czując ulgę i pustkę jednocześnie.
Zrozumiał, że jego rodzina posunęła się tak daleko, że zamiast przeprosić, wezwała policję. Leon podszedł, usiadł obok i położył głowę na jego ramieniu. Tato, czy zawsze będziemy razem? Zapytał cicho. Zawsze, odpowiedział Iwan. Jesteśmy drużyną. W tym momencie postanowił, że będą budować swoje życie tak, jak chcą, bez gier i warunków ze strony rodziny. Po chwili poszedł do kuchni, aby umyć nóż i na chwilę odpocząć. Gdy stał przy zlewie, telefon znów zawibrował. W rodzinnej grupie pojawiła się wiadomość od Kory: następnym razem przyjdziemy. Dziś był szalony dzień. Iwan nie zdążył jeszcze odetchnąć, gdy na ekranie pojawiło się powiadomienie z mediów społecznościowych, zdjęcie matki w dużych okularach przeciwsłonecznych, trzymającej kieliszek szampana, z uśmiechniętymi twarzami rodziny w tle. Iwan stał z mokrym nożem w ręku, z niedojedzonym tortem za plecami i dziesięcioletnim synem w ogrodzie, który wciąż wierzył, że dorośli mówią prawdę. W domu pachniało cukrem i płynem do mycia naczyń. Z zewnątrz dobiegały dziecięce okrzyki radości. Położył nóż, wytrzepał ręce w ręcznik i wyszedł na zewnątrz, aby rozdawać dzieciom kawałki tortu, nie wspominając o pustych krzesłach. Po prostu się uśmiechał i dopingował dzieci. Gdy ostatnie dziecko odeszło, w domu zapanowała cisza. Iwan i Leon usiedli na podłodze w salonie, zaczynając budować statek kosmiczny, który Leon dostał w prezencie. Chłopiec nie zapytał o babcię, ciocię Koko ani wujka na T A. Może nie chciał pytać, a może już wszystko zrozumiał. O dwudziestej zero cztery, gdy Leon zasnął na kanapie z kawałkiem pizzy w ręku, telefon znów wydał dźwięk. Tym razem przyszła wiadomość głosowa od matki. Nie rób z tego tragedii, Yuen. Ma dziesięć lat. I tak nic nie zapamięta. Iwan leżał na kanapie, patrząc w sufit, czując, jak coś w nim się zmienia. Zrozumiał, że z jego rodziny nie będzie ani przeprosin, ani ciepła. Nie odpowiedział. Wstał i zaczął sprzątać. Policzył krzesła, aby oddać sąsiadowi, zebrał puste puszki do recyklingu, a resztki kremu ze stołu wrzucił do kosza. Zdjął dekoracje urodzinowe i schował je do pudełka. Każdy przedmiot odkładał na swoje miejsce, jakby zamykał nie tylko urodziny, ale i całą swoją przeszłość. Później, gdy położył się do łóżka, sen nie przychodził. Słyszał, jak Leon chrapie w sąsiednim pokoju, a jego serce się ścisnęło. Czuł radość, że ma syna, ale i ciężar, myśląc o słowach matki, o zdjęciu, o pustych obietnicach. Leżał i myślał, a co, jeśli on naprawdę wszystko zapamięta? Zapamięta, że nikt nie przyszedł.
Że babcia i wujek byli zbyt zajęci, by spędzić z nim te dwie godziny. Postanowił, że od teraz granice będą jasne. Jeśli nie przyszli, to sami dokonali wyboru. Spojrzał na Leona, który spał, przytulając pudełko z Lego. Nakrył go kocem i pomyślał, wszystko, czego potrzebuję, to moja uwaga, moja miłość i wiara w niego. Nie potrzebował obcych uśmiechów. Znowu się położył, a w głowie zaczął rysować plan. Wyobraził sobie, jak latem wybiorą się na biwak, będą piec pianki na ognisku, budować namioty i śmiać się do rozpuku. Jak na następne urodziny zorganizuje mu przyjęcie, tak że nawet nie zauważy, kto przyszedł, a kto nie. I po raz pierwszy od dawna poczuł spokój. Tak, pustka po rodzinie wciąż była, ale zrozumiał, że ma Leona, który nie jest pustym miejscem. Jest całym światem, a wszystko inne to tylko dodatki. Zawsze tak robił. Kładł telefon ekranem do dołu na stole, bo jeśli przeczyta jeszcze jedną wiadomość od nich, może powiedzieć coś, czego później nie da się cofnąć. Był tym, który wszystko naprawia. Tym, który znał hasło do Wi-Fi i datę rozliczenia podatkowego. Tym, który pamiętał, jakie danie lubi każdy z nich. Miał zaledwie dwadzieścia jeden lat, gdy ojciec odszedł z rodziny. Stali z matką na podjeździe, a jej słowa były proste. Teraz ty jesteś mężczyzną w domu. To nie było zachęcenie, to była odpowiedzialność. Rano, gdy słońce ledwo zaczynało wschodzić, do telefonu Ewana przyszła nowa wiadomość od matki. Yuen, co się dzieje? Nie bądź trudny. Przeczytał to i poczuł, jak w nim coś pęka. To już nie była złość, która płonęła jak ogień, a raczej zimny lód, przejrzysty i twardy, który zapowiadał, że coś wielkiego ma się wydarzyć. Zrozumiał, że nastał moment, w którym wszystko może się zmienić. Złapał klucze i zauważył, że jego dom wciąż zamykany jest na stary, mosiężny klucz. Matka miała jego kopię. Yuen długo siedział, kręcąc kluczami w dłoniach. Ten kawałek metalu stał się dla niego symbolem. Symbolem tego, że jego dom, jego jedyny kąt, jego twierdza, nigdy nie należał tylko do niego. Matka i siostra miały dostęp, wchodziły i wychodziły, kiedy chciały, nawet gdy ich nie zapraszał. Czuł się jak strażnik, któremu powierzono pilnowanie porządku, podczas gdy prawdziwi właściciele decydowali, co im pasuje. Przypomniał sobie, jak kilka miesięcy temu wrócił do domu i zobaczył obcą torbę na kuchennym stole oraz brudne naczynia w zlewie. Siostra wpadła na chwilę, by coś przekąsić, nawet nie zostawiając notatki. A matka bez zapowiedzi przeszukała szafki, przestawiając rzeczy według własnego uznania. Wtedy to znieczulił, ale teraz to wyglądało inaczej. To nie była rodzina, to było naruszenie prywatności.
Wstał, otworzył szufladę i wyciągnął pudełko z nowymi zamkami, które kupił na wiosnę, ale odkładał ich montaż. Myślał, że nie ma pośpiechu, a teraz czuł, że czas na działanie. Wziął śrubokręt i zaczął wymieniać zamek. Każdy obrót śruby brzmiał jak kropka w długim zdaniu, które zbyt długo znosił. Leo spał w tym czasie, a Yuen starał się być cichy, by go nie obudzić. Gdy nowy zamek zaskoczył na miejscu, poczuł ulgę. Jakby powietrze w pokoju stało się czystsze. Zamknął drzwi, obrócił klucz i zrozumiał, że teraz wejdzie tu tylko on i jego syn. Nikt więcej. Usiadł przy stole i otworzył telefon. W rodzinnym czacie było dziesiątki nieprzeczytanych wiadomości. Przewinął je. Żarty, emotikony, pytania do niego, jakby wszystko było w porządku. Długo wpatrywał się w ekran, a potem nacisnął zablokuj. Najpierw matkę, potem siostrę, a na końcu brata. W domu zapanowała cisza. Nie była to pustka, ale coś właściwego. Słyszał, jak Leo równo oddycha w swoim pokoju, jak tyka zegar na ścianie, jak wiatr porusza firanką. To wszystko było jego. Dwa dni później ktoś mocno zapukał do drzwi. Yuen spojrzał przez wizjer i zobaczył mundurowych. Policja. Spojrzał na klucz i zrozumiał, że jego granice również były z miękkiego metalu. Łatwo się wyginały, łatwo łamały. Tego samego dnia, po pracy, zatrzymał się w sklepie budowlanym, kupił nowy zamek i nowy zestaw kluczy. Proste, bez zbędnych ozdób, ale solidne. Potem wszedł do rodzinnego czatu, bo tam toczyło się ich życie. Czekał na moment, gdy wszyscy będą aktywni. Wiedział, że około południa wszyscy zaczynają wrzucać zdjęcia. Siostra z latte, brat z siłowni, matka z jakąś modlitwą. O trzynastej siedemnaście, jak w zegarku, zaczęło się. Otworzył album w telefonie i wybrał jedno zdjęcie. Ich podwórko. Po urodzinach Leona na płocie wciąż wisiała girlanda. Do płotu opierały się puste składane krzesła. Wszystko wyglądało jak w kościele przed kazaniem. Na stole stało puste pudełko po torcie. Podpisał, to była impreza, Leo. Obiecaliście przyjść. I wysłał. Najpierw cisza, potem, jak się spodziewał, zaczęły się komentarze. Kurt, po co to piszesz? Jak coś, napisz mi prywatnie. Mamo, nie naciskaj na nas poczuciem winy. Każdy ma swoje życie. Wiesz, soboty są zawsze trudne. Yuen, nie bądź męczennikiem. Dzieciom w ogóle nie zależy.
Zaczerpnął powietrza i przewinął w górę. Wysłał zrzut ekranu z czatu sprzed dwóch tygodni, gdzie matka pisała: będziemy, nie przegapimy. Wysłał inny. Siostra nie pisała. Ciocia Koko przywiezie prezenty. A potem dołączył zdjęcie ich brunchu, szampana, memousei, podpisując: z moimi ludźmi. A w tle wszyscy, matka w okularach, brat z tatuażem. Nic nie komentował, tylko fakty. A fakty mają swoją wagę. W czacie zapanowała cisza, a potem matka, dość. Teraz mamy fokus na Sweet szesnastą. I zaraz potem, Yuen, przestań być trudny. Dorastaj. Kaucja za salę w piątek. Czuł, jak puls bije mu w skroniach. Pisał powoli, by nie drżały mu palce. Jestem dorosły. Jestem ojcem Leona. Pauza. Siostra nie odpowiadała, jakby odrzuciła temat. Nie rób wszystkiego wokół swojego dziecka. Wpatrywał się w te słowa, aż rozmyły się przed oczami. Potem napisał: nie przyszliście na urodziny swojego wnuka i siostrzeńca, a tydzień później przysłaliście rachunek na dwa tysiące sto złotych za obcą córkę, którą widzę dwa razy w roku. Wpisaliście moje imię na listę sponsorów bez pytania. Powiedzieliście sali, że zapłacę kaucję. Nazwaliście mnie trudnym tylko dlatego, że nie odpowiedziałem od razu. Oto moja odpowiedź, nie. Nacisnął wyślij. Nie czekając na odpowiedzi, otworzył aplikację do przelewów, znalazł matkę i przelał jej jednego złotego. W opisie napisał: gratulacje. To wszystko, żadnych akapitów, żadnych usprawiedliwień. Jeden złoty i jedno zdanie. Lustro, które pokazuje absurd. A potem poszedł do drzwi. W kieszeni miał już nowe klucze. Wymiana zamka zajęła mu dziesięć minut. Gdy obrócił nowy mechanizm, zaskoczył miękko, bez zacięć. Poczuł, jakby coś zaskoczyło w nim, jakby mała zasuwka w klatce piersiowej zamknęła się, chowając w głąb to, czego nie pozwoliłby nikomu dotknąć. Dwa dni później znów zapukano do drzwi. Nie tylko stukanie, ale żądne, ciężkie, z pauzami, jakby osoba za drzwiami wiedziała, że ktoś jest w środku i musi otworzyć. Podszedł do wizjera i zobaczył mundurowych. Policja. Dwóch. Jeden wysoki, z notatnikiem w ręku, drugi młodszy, z twardym spojrzeniem, jakby specjalnie przeszkolonym. Serce Ewana opadło. Pierwsza myśl, co się stało z Leem? Ale Leo siedział obok, przy stole, kolorując komiks i podśpiewując. Żywy, spokojny, więc sprawa nie dotyczyła jego. Drzwi znów zadrżały od stuku.
Panie Yuen, głos był głośny, pewny. Policja. Musimy z panem porozmawiać. Otworzył drzwi tylko na łańcuch, by ich widzieć, ale nie wpuszczać. Jeden z nich skinął głową. Otrzymaliśmy zgłoszenie. Twoja matka zgłosiła, że zmieniłeś zamki i nie wpuszczasz jej do domu. Yuen wziął głęboki oddech i poczuł, jak w nim rośnie nie panika, a coś lodowatego i spokojnego. Tak, zmieniłem zamki. To mój dom. Moja wynajęta przestrzeń. Moje imię jest w umowie. Młodszy policjant spojrzał na dokumenty w teczce. W zgłoszeniu napisano, że ma klucz i mogła wcześniej wchodzić. Kiedyś, przerwał Yuen, ale to była moja pomyłka. Nie ma tu praw. Nie ma umowy, nie ma rejestracji, nie ma zaproszenia. Spojrzeli na siebie. Widział, że dla nich to rutyna, rodzinne kłótnie, skargi, ale dla niego to była granica. Słuchajcie, kontynuował już głośniej. Sam wychowuję syna. Ten dom jest nasz. Mamy prawo do spokoju. Rodzina to nie powód, by wchodzić bez pytania. Leo wychylił się z kuchni i szepnął. Tato, co się dzieje? Yuen odwrócił się i uśmiechnął do niego, chociaż w środku drżał. Wszystko w porządku, synku. Po prostu dorośli rozmawiają. Policjanci znów spojrzeli na siebie. Wysoki zapisał coś w notatniku i powiedział, dobrze, musimy zarejestrować zgłoszenie, ale to twój dom i masz prawo decydować, kogo wpuszczasz. Przekażemy jej, że nie będzie interwencji. Zamknął drzwi. Najpierw ostrożnie, potem mocno obrócił nowy zamek. Leo stał obok i patrzył na niego szeroko otwartymi oczami. Tato, powiedział cicho, oni już nie przyjdą z kluczem. Nie, synu, odpowiedział Yuen, obejmując go ramieniem. Teraz tylko my decydujemy, kto wchodzi do naszego domu. I w tej chwili zrozumiał, że oto jest prawdziwa ochrona. Nie w słowach, nie w obietnicach, ale w zamku, który zaskoczył i odciął przeszłość. Wziął telefon i zaczął blokować numery. Nie na zawsze. Nie dlatego, że był zły czy mściwy, ale wiedział, że wkrótce zacznie się lawina. Lawina telefonów, wiadomości. Jak możesz? Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy, niszczysz rodzinę. Rozumiał, że jeśli teraz nie zatrzyma tego strumienia, po prostu go zmiotą. A potrzebował ciszy. Ciszy, by się utrzymać, nie załamać. I udało mu się.
Podczas kolacji Leo poprosił o więcej brokułów, a potem opowiedział mu dowcip o bananie w bibliotece. Śmiał się tak szczerze, że Ewanowi ścisnęło się serce. Nie wiedział, że jego ojciec właśnie nacisnął niewidoczny przełącznik, zmieniając tym samym ich życie. Może nie musi jeszcze wiedzieć. Wszystko, czego naprawdę potrzebuje, to tata, który się nie waha, nie boi, nie ucieka. O godzinie dwudziestej wieczorem wiadomości już uderzały w mur, który postawił. Nieskończone próby przebicia się, krzyki przez ekran. Ostatnia przyszła przed zablokowaniem. Mamo, jeszcze tego pożałujesz. Nie zapominaj, kto cię wychował. Spojrzał na Leona, położył telefon ekranem w dół i spokojnie wyszedł wynieść śmieci. Na następny dzień siostra nie wrzuciła relacji. Przypadkiem zobaczył błyszczący licznik. Odliczanie do jej sweet szesnaste dziesięć dni. Złoci sponsorzy, widzimy was. A tuż pod tym zdaniem świeciło jego imię. Komentarze były radosne. Jaka hojność! Oto prawdziwa rodzina. Hojność. Rodzina. Usiadł przy komputerze, otworzył stronę miejsca i napisał oficjalnego maila. Proszę usunąć moje imię ze wszystkich materiałów. Nie wyraziłem zgody na sponsorowanie. Dołączył zrzuty ekranu, Peregani. W kopii umieścił osobę z podpisem menedżera, by wszystko wyglądało poważnie. Potem z nowego adresu, którego nie znali, wysłał to samo do matki i siostry. Wiedział, że strach korporacyjny działa lepiej niż jakiekolwiek rodzinne umowy. I tej nocy po raz pierwszy od dłuższego czasu zasnął głęboko, bez niepokoju, nie nasłuchując każdego szelestu, nie czekając na kroki na korytarzu. Po prostu czysty, ciężki, prawdziwy sen. Dwa dni później, o siódmej czterdzieści dwie rano, znów zapukano do drzwi. Niełatwo, grzecznie, ale poważnie, pewnie. Spojrzał przez wizjer na dwóch funkcjonariuszy. Dzień dobry, powiedział wysoki, zmęczony mężczyzna, na którego twarzy było widać napięcie. Musimy porozmawiać o zgłoszeniu twojej matki, dodał młodszy policjant. Yuen poczuł, jak serce mu bije szybciej. Wiedział, że to nie koniec. Ale w tym momencie, patrząc na Leona, który bawił się w tle, poczuł, że ma wszystko, czego potrzebuje. I to było wystarczające. Yuen stał w kuchni, wpatrując się w zlew, gdzie resztki obiadu czekały na wyrzucenie. Jego myśli krążyły wokół ostatniej rozmowy z matką. Mamo, jeszcze tego pożałujesz. Nie zapominaj, kto cię wychował. Te słowa brzmiały w jego głowie, gdy spojrzał na Leona, swojego młodszego brata, bawiącego się klockami na podłodze.
Yuen położył telefon ekranem w dół i wyszedł na zewnątrz, aby wynieść śmieci. Następnego dnia, gdy Yuen wrócił do domu po pracy, zauważył, że jego siostra, Kasia, nie wrzuciła żadnej relacji na media społecznościowe. Z ciekawością spojrzał na jej profil i zobaczył błyszczący licznik odliczający dni do jej sweet, szesnastą dziesięć dni. Złoci sponsorzy, widzimy was. A tuż pod tym zdaniem świeciło jego imię. Komentarze były pełne entuzjazmu. Jaka hojność! Oto prawdziwa rodzina. Yuen poczuł gniew narastający w nim. Potem, korzystając z nowego adresu e-mail, wysłał to samo do matki i siostry. Wiedział, że strach przed konsekwencjami korporacyjnymi działa lepiej niż jakiekolwiek rodzinne umowy. Tego wieczoru, po długim czasie, zasnął głęboko, nie nasłuchując każdego szelestu, nie czekając na kroki na korytarzu. Po prostu czysty, ciężki, prawdziwy sen. Co się dzieje? Zapytał Yuen, starając się zachować spokój. Twoja matka zgłosiła, że czujesz się zagrożony. Musimy wyjaśnić sytuację, odpowiedział starszy policjant, a jego ton był spokojny, ale stanowczy. Yuen westchnął, czując, jak narasta w nim frustracja. Nie czuję się zagrożony. To ona mnie nęka. Proszę, niech pani przyjdzie i porozmawia z nią. To ona nie respektuje mojej prywatności. Policjanci wymienili spojrzenia. Młodszy z nich zapisał coś w notatniku. Rozumiemy. Ale musimy to zbadać. Czy masz jakieś dowody na to, co mówisz? Yuen skinął głową. Mam e-maile, wiadomości. Mogę pokazać, co się działo. Dobrze, proszę o chwilę cierpliwości, powiedział starszy policjant, wyciągając telefon. Zadzwonię do naszego biura, aby uzyskać więcej informacji. Yuen czuł, jak napięcie w jego ciele rośnie. Leon, zauważając, że coś jest nie tak, podszedł do brata i chwycił go za rękę. Co się dzieje, Yuen? Zapytał z niepokojem w głosie. Nic, braciszku. Po prostu rozmawiamy z panami policjantami, odpowiedział Yuen, starając się uśmiechnąć. Nie lubię policji, powiedział Leon, krzyżując ramiona. Wiem, ale czasami musimy z nimi rozmawiać, żeby wszystko było w porządku, dodał Yuen, czując, że musi być silny dla Leona. Policjanci skończyli rozmowę telefoniczną i wrócili do Ewana. Dziękujemy za cierpliwość. Chcielibyśmy, abyś towarzyszył nam na komisariat, abyśmy mogli dokładniej zbadać sprawę. Yuen spojrzał na Leona, który wciąż trzymał go za rękę. Dobrze, ale muszę zabrać ze sobą brata.
Nie zostawię go samego. Kropka. Oczywiście to nie problem, odpowiedział młodszy policjant, a Yuen poczuł, że w tym momencie ma wsparcie, którego potrzebuje. Wyszli na zewnątrz, a Yuen wziął głęboki oddech, czując, jak chłodne powietrze wpada do jego płuc. Wiedział, że to dopiero początek trudnej drogi, ale miał nadzieję, że uda mu się w końcu uwolnić od ciężaru, który nosił przez tyle lat. Subskrybuj kanał, czeka na